No siema. Kurde, muzykę zapomniałem włączyć. Sorry. Sorry, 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 zapomniało mi się. Tylko będę mieć chwilę, to odpalę ją z powrotem. No, bo przed chwilą sobie leciałem z muzyką ze Spotify'a i po prostu wyłączyłem sobie muzykę w grze, żeby nie przeszkadzało. Tak, Zinok, ja wiem, ja wiem, no. Ja wiem, jesteś wściekły. Bardzo wściekły. Super, mega wściekły. Ja wiem. Ale robimy dosiad. Tylko nie wejdź mi trapa. Co ja nie wiem, czy w takim momencie opłaca się zejść? Nie. Chyba to powalenie i tak będzie dłużej trwało, nie? Niż pnącza. Ole kurwa timing. Przepraszam. Ale no, w najgorszym momencie mi się cloak skończył. Akurat jak mi zeskoczył na łeb. Kurde. Cholerę mu nic nie robię, no. Uff. Ale jako tako opener miałem dobry, mi się wydaje. Teraz jak nie miałem cloaka, to tylko mi przywalił. Muszę uważać, bo w tym secie nie mam odporności na piorun. Jak tylko coś dostanę, to musi iść insta dispel. O, no spoko, słuchaj mordo, można i tak. Aha, jak on teraz nie jest nabufowany, to będzie na niego działać... Gdzie mi?
Mówcie mi, co będzie działać? Thundertrap. Oj, nie wiem, czy dostanie. Proszę, uderz w to. Jaki fart! Przyfarcone także weź się. No, ale wejdź w to teraz. O, i przerwany atak. Spoko. Spoko, spoko, mordo. Co się czaisz? Nie czaj się. To już za późno, co? Trapa. Uff. No, zmienisz miejscówę, bo chcę dalej bez muzyki. O, o, odpali się. No niedobrze. On chce mnie chyba dorwać, wiecie? Dobra, ogon uniknięty. Au, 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 au. Boli. Uff. No jeszcze na koniec wpysk dostał. Ale no, będzie uciekać, więc... Sorry, już przywracam muzykę. Pardon, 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 pardon. Na dwadzieścia. Sorry. Zapomniałem kompletnie o tym. Zupełnie jakby o tym nie myślałem. Ale dobra, naprawmy sobie może weapon. Lecę w sumie bez potionów, więc... To by też wyjaśniało, czemu też dostaję więcej niż zwykle. Let's go. O. Lepiej? No, teraz musisz dostać. Serio? Kur... Mech! Teraz nie mogę dostać, bo będzie stun. To było.
Zakończą mi się esencje. No dobra, chłop ma Enrage'a, więc tyle z strzału odparcia. Teraz trzeba przeżyć. Ała. Hmm. Hmm. Mhm. Rozumiem. O, ale jest dosiad. Kolejny. Bardzo mi to odpowiada. W takim momencie. Bo skakać to on potrafi, nie? Nie powiem, że nie. O, o, czekaj. Czekaj. Mamy klołki, więc od razu używamy. Bo chłop, jak się mu za dużo pozwoli, będzie niebezpieczny. Dobra, ma po bufach. Ma tylko Enrage'a. No, nawet tego nie ma. Bardzo mnie to cieszy. Chodź. Nie. Ty sobie nic nie tutaj nie bufujesz. Uff, teraz dostanie. Miałem już mikrozawał, że znowu mi nie siądzie. Ale na szczęście siadło. Znowu coś dostał. Co się stało? Przerwał atak. Dobra, to jest pora, żeby się odleczyć. Daj mu. Daj go. Daj go i patrzcie, równo puchnie. Akurat się cloak skończył. No, bufował się.
Stój. Aha, to był tylko jednorazowy. To był pewnie z tego, z Robala. To pewnie będzie jego. Tak, tu jest trójka. No okej. Albo już strzeliłem wcześniej trzy razy, nie pamiętam. Mamy full biały, to nie muszę tego naprawiać. Rebufnijmy się tylko. I mordujemy dziada. Chłop na szczęście długo się zbiera po tym, jak on ee, rzuci się na plecy. Morderczy ogon, ale przyjęty na cloak. O. Oj, uwaga, uwaga, uwaga! Cloak się skończył, to careful. Teraz. Więc idzie blind. Żeby oszołomić trochę chłopa. Oj. Ale nie tak. Blisko. Ała. Szczęście nie siadła plaga. Dosiad to mi odpowiada. A chłop wypalił energię. No chamie, połóż się. W tej chwili. Kładź się. Kładź się. No. O. Ty zaraz całkiem się położysz. Bardzo dobrze. Bo ja cię tu chcę przytrzymać. Chociaż? Dobra, idź. Wysadzę cię po prostu bombami. Ale właśnie, bomby zużyłem na start. Pamiętam. Szczęście. Akurat o tym. Więc szybko do kampa. Uzupełnimy sobie po prostu wszystko. Też tak profilaktycznie. I kończymy z gościem. No, weź se łyka. No, nawet nie zdążyłaś. Sorry, szybka akcja.
Będzie tutaj gdzieś krab jakiś, ktoś coś. Nie ma. Nabufowałbym sobie tego robala, ale jak nie ma, to muszę to wykorzystać na... Chociaż nie no, spokojnie. Mogę zrobić tak. Tak, o. Teraz nabufować robala. I teraz sobie podnieść to. Mam to, co chciałem. A teraz, gdzie ty masz łeb? Łeb masz tak. Powiedzmy, że tu. Nie wiem, margines błędu tu sobie dam. Lowka jeszcze nie mam, a zbufujmy się też. Nie ma co ryzykować. Z jednej strony to jest tylko Zinogre, z, z drugiej to jest aż Zinogre, nie? Więc też nie ma co lekceważyć gościa. Bo jak on się... Inaczej, jak on nie jest enrage'owany ani nabufowany, to jest jak taka zwykła wiwerna kłowa. Gorzej jak już właśnie chłopie zaczyna odpalać. No to wtedy cała impreza się zaczyna, nie? Stój, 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 jeszcze tak stój. Nie, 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 nie. Uspokój się i sobie tak stój. Ja cię chcę powalić, chamie. Bolały. Nie dasz się powalić, co? Będziesz się pyszczyć, tak? O, to masz pecha. Dawaj jeszcze. O nie! Strzel, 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 strzel! No, zrypałem. Nie powiem, że nie. Potężnie zrypałem, ale przynajmniej strzelając w niego. Kurwa, weź to! Jest. O, o właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem przed chwilą. I ten fuck up mógł mnie kosztować nawet duel. Sam koniec. Aż mi się Rage Gigante przypomniało. Prawie to sfrołowałem.
Ale to dlatego, że no nie udało mi się najpierw na niego wsiąść, a potem no spierdzieliłem pazur, no. Więc ogólnie ładny throw na koniec. Ale poza tym to chyba było dobrze. Także duel mamy za sobą. Potwór pokonany. G G. Szukamy kolejnej ofiary.